Cześć. Oglądając pierwszy odcinek Squid Games na pewno się zastanawialiście, ile prób potrzeba, aby wyciągnąć dany przedmiot z takich tutaj tych maszyn. Także zapraszam Was do oglądania. Przed nami 60 prób. Dobra. No i trzymajcie kciuki.
Давай попробуем. Давай еще раз.
No chyba tego będzie trudno zgarnąć. Aj.
Tamten będzie.
Który?
Tamten chyba spoko. Ten czerwony. W czerwonym kapeluszu.
Ладно, еще надо
No, się nie chce.
50.
No, ale no widać, że się no nie chce jakby zacisnąć jeszcze.
Tak.
Я постараюсь
Za którymś razem się zaciśnie.
No.
Ладно, давай.
Kurczę, bo to nawet nie ma za bardzo jak wybrać, chociaż.
Сотка идет. Мне кажется, еще много
Ojej, było.
Było!
Да ну нет, бачила,
Kurczę, ale będzie lipa, jak żadnego nie wyciągniemy.
Który pójdzie?
Давай.
<laughs>
Policzmy, co ile się zaciska.
Ладно, можно и туда
Kurczę, nie wiem, chyba tego jednorożca będę próbował, bo on jest tak jakby najbliżej.
Слишком рано.
Nie wiem, próbuję nadal chyba.
Znowu.
Nie wiem, ja chyba go będę próbował aż do skutku.
Dawaj.
No nie.
Może bardziej za ciałko niż za głowę.
Aj, za nóżki.
Давай я попробую.
Nie wiem, czy jakiegoś innego spróbować?
A tego cekinowego?
Którego?
Czy jest schowany? To jest cekinami.
No tak jest.
Я просто это
No nie.
Aj.
No to już w ogóle.
No a te z czerwonymi kapeluszami? Najbardziej na wierzchu są.
No nie, no.
Да,
Nie wiem.
Ja myślę, że ten duży w końcu.
No, teraz jakby się zacisnęło. Nie wiem.
No ja też właśnie. Ile było?
Nie wiem.
Połóż sobie to tutaj.
Kurczę, no. No. Dobra, jest pierwszy. Ale czy ty to zatrzymałaś? Nie.
Nie?
Dobra, to jeszcze są dwa.
Nagrywam.
Zaraz obliczę, ile tutaj wydaliśmy. W sumie tego jakby tak zacisnęło mocno.
Tak, tak.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14 jeszcze jakby.
Нет, выше.
No to w sumie 3 powinny być jakby.
Tak.
Nie wiem, tego chyba? Kurczę, za bardzo w tą stronę jakby do siły.
No nie, gdyby się zacisnęło, to by poszedł.
Nie wiem, ja tak tego dużego chyba będę próbował jeszcze.
Nie zaciska się.
Kurczę, zastanawiam, no tylko, że ciężko tam, wiesz co.
O, piórniczka któraś. Fajne są.
No nie ma tam nawet jak dojść.
To Pluto.
No nie idzie, wiesz co, w prawo.
Aha, za bardzo. Dobra.
No tak.
Byłaby. Weź ją, tak.
W sumie ona może najmniej siły będzie potrzebować, żeby...
Tak, tak.
Aj. No nie.
<laughs> Za mała i się przesunęła.
Kurde.
O, <laughs> kolejny taki sam.
No i tam kolejna jest jakby odsłonięta. O, zaciśnie się. Nie, tego chyba będzie najtrudniej.
Ale zobacz, gdyby zahaczyło się o jego szelki.
No ale zobaczę tam, czy coś pod szybą mogę z tamtej strony może. W sumie? No nie.
A, byłby.
To nie, to może spróbuję jeszcze, nie wiem, tego misia tam. No, chyba nie za bardzo.
A.
No jeszcze tutaj będzie, nie wiem. No jeszcze raz chyba go spróbuję.
Za którymś razem się zaciśnie. A.
Nie, chyba będzie ciężko. Nie wiem. Serio nie wiem, którego by tutaj...
A. A ten sufitowy jest za bardzo przykryty, tak?
Tak. O.
Ale idealnie wymierzyłeś.
Nie wiem, może jednak tego czerwonego? No nie, znów za nisko. Te rączki się jakby ześlizgują troszkę.
Tak, on jest za ciężki.
Kurde, serio nie wiem tu jakiego można byłoby tak łatwo wyciągnąć.
A tego białego jednorożca? Za blisko krawędzi, nie?
No tak.
A.
Ciężko, ciężko.
Nie wiem. Ten sam? Ale by było. <laughs>
No, raz, dwa, pięć. No, w sumie już połowa za nami. Może za główkę jednak. No nie.
Nie zaciska się. Nie wiem, co ile się zaciska tu. Tak często.
No nie wiem, no chyba jego najłatwiej będzie.
Szkoda, że ten Pluto nie jest bliżej.
Tak, byłoby łatwiej. Nie wiem, no. No bo tego kotka może?
Zaciskają się chyba.
Nie, no bo tam co tam jest z tyłu? Nie wiem, raz może raz będę próbował tego żółtego, ale...
Za ciężko. Nie, nie, on jest...
No, chyba nie ruszymy go.
Poczekaj.
Ja
U? Kurczę. Jakiś ohaczyk jego.
Tak. Nie wiem, ale no chyba najłatwiejszy jednak jest ten czerwony. No i ten żółty, tylko że no tam naprawdę mocno musiałby się zacisnąć.
A nie ten kotek? Nie zaciskają. A kotek albo... Szkoda, że nie można przemieszać ich.
Tak, no to by tutaj pomogło. Albo ten kapelusik, ale...
O kurczę. Szkoda, że ta ośmiorniczka się tu zakopała.
No nie wiem.
A nie robisz tego rozbujania więcej?
Nie, no bo to ciężko będzie tu, wiesz co, jakiegoś w ogóle wyłapać.
No zobacz, kotka jest lżejszy.
Który?
No kotek. Chodziło mi o tego cekinowego, ale...
No tam ciężko też w ogóle go tam. O, jest. No, jeszcze mamy
Można później, jeśli się wyjmie razem, tak?
5. Tak.
No teraz pewnie będzie znów, wiesz, kilka takich prób, które tam jakby no...
Nie zaciśnie się.
No tak, tak.
Ale już masz dwa.
Tak. No w sumie dobry pomysł był z tym, żeby go tam właśnie...
Co tam jest w ogóle?
No taki, nie wiem, konik różowy, fioletowy. No bo ewentualnie no jeszcze jest ten misiu taki. Tylko nie wiem, czy ten żółty tam się nie zahaczy. No, się zahaczy, no nawet tam nie doszło. Dobra, no ostatnie 9.
Ile?
No nie. Tylko tam jest w sumie ten biały jednorożec, już ewentualnie jego można... No nie.
Aj.
No jeszcze 7, jeszcze 7. Jakoś mądrze to wykorzystać.
Nie zaciska się. Ciekawe, czy któryś z tych razy się zaciśnie w ogóle.
Nie no, pewnie jak ktoś przyjdzie po nas, to będzie tak, że się uda tam wyciągnąć po prostu. No nie wiem, no tu nic innego takiego nie wygląda na łatwego do wyciągnięcia. No nie. Jeszcze 4 razy.
4.
Kurczę, gdyby tak się faktycznie zaplątało.
Tak, za te
No to nie wiem, ostatnia piątka.
szeleczki.
No nie, nie wiem.
2.
Tak, ostatnie 2. To chyba tego tutaj, no bo taki najłatwiejszy. No nie.
I? Jeszcze raz.
Ostatni tak. No nie, no dobra.
Tak.
To nie wiem czy...
Wyciągaj.
Widzowie, wróciliśmy. Dwa pluszaki są nasze. Także podsumowując to losowanie, na jedno wyciągnięcie potrzebowaliśmy 30 prób, czyli 50 zł. Mogę powiedzieć, że są to dwa najdroższe pluszaki w moim życiu. Jeżeli planujecie wybrać się do takich automatów z nastawieniem, że planujecie wyciągnąć dany przedmiot, jest to chyba nie najlepszy pomysł, ale jeżeli randomowo tak do tego podejdziecie, macie szansę, tak? To nie jest tak, że te automaty są jakieś oszukane, nie macie możliwości wylosowania, wygrania jakiegoś przedmiotu, to trzeba się nastawić po prostu, że macie tak naprawdę małą, małą szansę, aby móc wygrać z maszyną. Także widzowie, to by było na tyle. Tutaj dziękuję za obejrzenia. Jeżeli chcielibyście więcej tego typu odcinków, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. A te dwa pluszaki, one będą tutaj na najbliższych streamach do wygrania, także szczegóły w komentarzu. Jeszcze raz dziękuję i trzymajcie się, hej.